Cześć pasjonaci historii. Wielkie dzięki za każdą aktywność, za suby, lajki, komentarze, super podziękowania i dla wszystkich, którzy wspierają kanał. To dzięki Wam te zapomniane historie wracają do życia. Jeszcze raz ogromne dzięki. A kto jeszcze nie subskrybuje, wiecie co robić. Pozdrawiam.
Bernard Wapowski, królewski kartograf rysuje Polskę. Historia polskiej kartografii związana jest z osobą Bernarda Wapowskiego, wybitnego humanisty, kronikarza i kartografa. Wydane w latach tysiąc pięćset dwudziestego szóstego do tysiąc pięćset dwudziestego ósmego roku mapy Królestwa Polskiego i Wielkiego Księstwa Litewskiego są najstarszymi rodzimymi przedstawieniami kartograficznymi Europy Środkowo-Wschodniej, które kształtowały wyobrażenie o tej części Starego Kontynentu przez wiele stuleci. Bernard Wapowski urodził się w tysiąc czterysta pięćdziesiątym roku w szlacheckiej rodzinie posługującej się herbem Nieczuja. Wiadomo, że pod koniec piętnastego wieku był studentem Akademii Krakowskiej. Studiował w Bolonii, mieszkał też w Rzymie, gdzie pracował na dworach papieży Juliusza drugiego i Leona Dziesiątego, pełniąc funkcje administracyjne. Resztę swojego życia poświęcił karierze duchownego. Po powrocie do Polski, tysiąc pięćset jedenastego roku, posiadał między innymi kanonię poznańską, gnieźnieńską i krakowską. Na dworze Zygmunta Starego był sekretarzem i nadwornym historiografem króla. Pierwsze bardzo ważne doświadczenie w tworzeniu map Wapowski zdobył podczas redakcji ponownego wydania mapy Mikołaja z Kuzy tysiąc pięćset siódmego do tysiąc pięćset ósmego roku, na której poprawiał lokalizację i nanosił nazwy części polskich miejscowości. Był to efekt współpracy z słynnym włoskim kartografem Markiem z Benewentu.